Trzy albo cztery drużyny w budynku mogą odeprzeć całą masę szkopów, ale to się robi trochę... No zwykle to działa, zwykle. Ale trzeba grać wrednie i być gorszym niż mędy w dokach East Endu. Jestem tutaj, bo zbombardowali moją babcię. Zabili ją i jej papugę. Zamordowali je. A Lucy z sąsiedztwa miała zajebiste cycki, rozumiesz? To sprawa osobista. Może przedsiębiorcy po obu stronach zarabiają pieniądze. W naszym słowniku to zastrane eleganciki. Może kiedy to wszystko się skończy, pan Atli wyrówna rachunki, ale nie liczyłbym na to. Podobno na wschodzie Niemiec mają epidemię tyfusu, więc nie łapcie się za rączki z żadnymi szwabami, dobra? Zostawcie to sobie na tylny rząd w Odeonie, kiedy już wrócicie do domu. Nienawidzę szkopów. Dostaję dzień wolnego, a te gnojki atakują. Wiem, że to nie podróż do South End, ale czy powiedziałem, że mogą popsuć mi wakacje? Oczywiście, że nie. Tęsknię za dobrym piwkiem. Francuskie wino to nie to samo. Francuskie panny to też nie to samo. Każdą wymieniłbym na dobrze odżywioną dziewczynę z naszej armii. Nie chcę znowu oglądać czegoś takiego jak Dunkierka. Nigdy. To było straszne. Nieważne, co powiedział pan Churchill. Spierdoliliśmy i zostawiliśmy Francuzów w gównie. Powiedział, strzelaj jak jasna cholera i tak zrobiłem. Tylko że na drodze znalazł się tyłek jakiegoś oficera, więc ja trafiłem do aresztu, a Rupert, przestrzelony poślad, dostał medal. Kiedy ostatni raz byłem na przepustce, na zachodzie było tylu Jankesów, ile Alf ma wszy. Najfajniejsze panienki ściągały majtki za dolary. Krowy jedne. Uprzykrzam wam życie, bo wpakowaliście dupska w bardzo złe miejsce. Lekarze was uratowali, ale ja się pytam, po co tyle zachodu? Przecież znowu to zrobicie. Fred sprzedałby ci własne zęby, gdyby wyczuł okazję. Skurwiel jest dziś na wagę złota, a najczęściej zdobywa paliwo na czarnym rynku i rzeczy podwędzone Jankesom. Dobry snajper może przestrzelić peryskop czołgu. Poważnie. Nigdy tego nie widziałem, ale to cwane dranie i niebezpieczne. Jeżeli pojawią się czołgi, skryjcie się w jakimś domu. Nie przejadą przez budynki, bo od tego robią im się wgniecenia. A my możemy być czujni. Oswald jebany Mosley i jego krwawiące czarne koszule? Jakiś czas temu pomogłem spuścić im niezły wpierdol i chuj z nimi. Coś jest nie tak z moim celownikiem, jak z majtkami panienki z Piccadilly. Szkopy mają dziś szczęście. Aż do teraz. Podobno Rosjanie uwielbiają działa przeciwpancerne. Ci Rosjanie są zabawni, a mimo to Niemcy ich nienawidzą. Gówno mnie obchodzi, że Niemiec strzela. Macie go zabić, a potem naszczać na jego trupa, a potem pójść dalej.
Każdy, kto nie będzie strzelał, poczuje mój but na tyłku. W wojsku nie płacimy za niewystrzeloną amunicję. Strzelajcie do wszystkiego, co wygląda dziwnie, albo niemiecko, albo jedno i drugie. Do środka! Następny przystanek Margate. I sercaki! Sercaki, tępe chuje! Królewscy saperzy. Kompletni wariaci. Walczą i wszystko wysadzają. Właścicielką była rozważna pani. Teraz jest mocno wkurwiona. Szkolenie. Pamiętajcie o szkoleniu. W prawo, naprzód lekka brygado. Nic tak dobrze nie wyraża nienawidzę was, kurwa, jak trzycalowy moździerz. Weźcie go! Pamiętajcie o schematach bojowych. Słuchajcie rozkazów, nie dajcie się zastrzelić. I powodzenia. Jak spacer po Mall of Brighton. Tylko więcej się tu strzela. I nie ma tylu jebanych dziwek. Wybierajcie nakładające się strefy ostrzału. Jeśli te chujki zbiją się w grupę, zabijemy ich wszystkich. Kurwa, te niemieckie ćwoki uważają się za twardzieli. Pokażcie im, gdzie ich miejsce. Palce na spusty, chłopaki. Przed nami teren wroga. Uważajcie i bądźcie ostrożni. Jak zobaczycie Szwabów, pamiętajcie, że jego wysokość chce, żeby ich zastrzelić. Tam! Trzycalowy moździerz. Do niektórych zadań nie ma niczego lepszego, panowie. Nie ma się czym przejmować. Mały spacerek, zajmiemy parę pozycji. No to w drogę. Załoga wozu pancernego usmażona! Kutasy! Kto następny? Nie gramy uczciwie, nie dajemy tamtym szans, zabijamy patafianów. Potrzebujemy splów, wielkich splów, wielkich maszynowych splów. Dobra, trzeba załatwić tych szwabów. Później będzie herbatka i medale. Nie zatrzymywać się, macie dotrzeć do celu, a potem zabić tych gnojów, dobra? Weź moździerz, Alf. Ty i ty zabierzcie jak najwięcej pocisków. Vickers to świetna broń. Szwaby go nienawidzą. Do pojazdu, cioty! Pociąg dziewiąta piętnaście do chwały! Jesteśmy głęboko na tyłach wroga. Nie pijcie tu piwa, jest okropne. Dobrze, ruszamy tam, żeby poważnie podyskutować z tymi gnojami. Myjcie uszy, a może ogłuchliście od walenia gruchy? Mamy rozkazy. Dobre miejsce do obrony. Oczywiście tylko wtedy, jeśli będzie trzeba. Jeden, dwóch, kilku, wielu i Alf! Jesteśmy gotowi. Saperzy są cholernie przydatni. Boom! Koniec walenia konia palanty. Zapiąć gacie, wracamy do pracy. Cisza! Chryste, kobietki z Girl Guides zachowują się ciszej od was. Dobre strzelanie! Jedno działo przeciwpancerne rozwalone! Czas na potańcówkę, chłopaki. Wchodzimy na niemieckie terytorium.